Rozdział osiemnasty. Nazwisko? Zapytał Ferdynanda komisarz. Wspaniały, odparł Ferdynand. Imię? Ferdynand. Wiek? Ferdynand nie wiedział, co powiedzieć. Bał się, że jeśli powie prawdę, to komisarzowi będzie się to wydawało podejrzane, a jeśli powie więcej, to po pierwsze skłamie, a po drugie nieładnie jest uchodzić za starszego, niż się jest w istocie. Wiek? Powtórzył komisarz. Komisarz miał niesłychanie surowy głos i groźne wąsy. Jeszcze ani razu nie popatrzył na Ferdynanda. Zadawał pytania i notował coś na karteczce, nie odrywając oczu od biurka, przed którym stał drżący z zimna Ferdynand. Brrr, pięć, powiedział Ferdynand, bo doszedł do wniosku, że coś musi powiedzieć. Doskonale, odparł na to komisarz i zupełnie nie zwrócił uwagi na dziwną, bądź co bądź, liczbę wymienioną przez Ferdynanda. Czy nic panu nie zginęło? Nic. Miał pan przy sobie jakieś kosztowności? Nie, nie miałem, odpowiedział w pierwszej chwili Ferdynand, ale zastanowił się i przypomniał sobie o medalu. Bardzo przepraszam pana komisarza, zapomniałem o jednej rzeczy. Tak jest, miałem przy sobie pewien cenny przedmiot. Cóż to było takiego? Spytał komisarz, ciągle coś notując. Medal, odparł Ferdynand. Złoty medal. Czy to był pański medal? Tak jest, mój. Można wiedzieć, gdzie go pan zdobył? Na wystawie psów. A więc interesuje się pan psami? Od czasu do czasu, panie komisarzu, odparł Ferdynand, który już odzyskał normalną pewność siebie. Nie skradziono panu przypadkiem tego medalu? Zapytał komisarz. Chwileczkę, panie komisarzu, muszę sprawdzić. Proszę, niech pan sprawdza. Nagi Ferdynand zaczął grzebać po kieszeniach swojej garderoby. Tu nie ma, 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 tu nie ma i tu nie ma. Zaraz, tu jest jeszcze jedna kieszeń. Nie, tu także nie ma. Panie komisarzu, skradziono mi mój medal. Proszę się nie martwić, powiedział stanowczo komisarz. Zrobimy wszystko, aby zwrócić panu pański medal. Niech pan zostanie tutaj, a ja pójdę i porozmawiam sobie z przestępcami. I nie spojrzawszy nawet na Ferdynanda, komisarz wyszedł z pokoju. Ferdynand czekał cierpliwie na jego powrót. Było mu jednak coraz zimniej. W końcu zaczął sobie myśleć tak. Po co ja mam marznąć? Nawet nikt nie zauważa, że jestem nagi, ani nie patrzą na dowody rzeczowe, ani na nic, że to ja złapałem tych złodziei, kiedy mnie rozebrali w tym tunelu, ale to widocznie jest niepotrzebne, a ja myślałem, że to trzeba tak, jak było, żeby nie było wątpliwości, że to oni mnie rozebrali i chcieli zabrać moje ubranie, to wobec tego ja je na siebie włożę, bo zawsze będzie mi cieplej w ubraniu niż bez ubrania, no nie? I Ferdynand powoli zaczął się ubierać. Właśnie skończył wiązać krawat, kiedy do pokoju wszedł ponownie komisarz.
Muszę panu pogratulować, panie Wspaniały, krzyczał już od drzwi. Dzięki panu schwytaliśmy dwóch groźnych złodziejaszków. Wspaniale pan się spisał, panie Wspaniały. Ferdynand skromnie spuścił oczy. Nic takiego, panie komisarzu. O, niech pan tak nie mówi, zaprotestował komisarz. To nadzwyczajne. Doprawdy drobnostka, szepnął Ferdynand. Jestem dumny z pana. No cóż, mruknął Ferdynand. Udało mi się ich złapać i tyle. Dzielnie pan to zrobił, panie Wspaniały. Doprawdy dzielnie. Niestety mam dla pana również i mniej przyjemną nowinę. Co się stało, panie komisarzu? Zapytał zaniepokojony Ferdynand. Nie ma pańskiego medalu. Nie ma? Nie ma. Ojejej, jęknął Ferdynand. Mówią, że go w ogóle nie widzieli. Ojejej, że nie przypominają sobie czegoś takiego. Ojejej, że pewnie pan wcale żadnego medalu nie miał. Ojejej, że gdyby pan miał medal, to by go wzięli przede wszystkim. Ojejej, że przeszukali panu wszystkie kieszenie. Ojejej, i w żadnej nie było żadnego medalu. Ojejej, przykro mi, że pan tak rozpacza, powiedział ze współczuciem komisarz. Ojejej, panie komisarzu, ja wcale nie rozpaczam, jęknął Ferdynand. Ja się, panie komisarzu, boję. Ojejej. Czego pan się boi, panie Wspaniały? Proszę mi powiedzieć, czego pan się boi? Pana się boję, panie komisarzu. Ojejej. Mnie? Tak, pana. Ojejej. A dlaczego pan się mnie boi? Boję się, ojejej, żeby pan mnie nie zamknął do więzienia. A za co ja mam pana zamknąć do więzienia? Zapytał nieco rozbawiony tym wszystkim komisarz. Za ten medal, panie komisarzu. Ojejej, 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 za ten medal. Nic nie rozumiem, powiedział komisarz. Wprowadziłem pana w błąd, panie komisarzu. Ojejej. Dalej nie rozumiem. Ten medal, panie komisarzu, ja mam przy sobie. Teraz mi się dopiero, ojejej, przypomniało. Szukałem go po wszystkich kieszeniach i złodzieje szukali go po wszystkich kieszeniach. Ojejej, i nie było go. A teraz mi się dopiero przypomniało, że ja mam go. Ojejej, na szyi. Niech pan mi powie, panie komisarzu, ile? Co ile? Spytał komisarz. No ile za to? Lękliwie dopytywał się Ferdynand. Za co? No za to wprowadzenie w błąd. Ile lat? Postaramy się o tym zapomnieć, powiedział z uśmiechem komisarz. Najważniejsze, że pański medal, pański złoty medal, znajduje się w pana posiadaniu. Panie Ferdynandzie, gdzie pan pędzi? Ferdynand był już przy drzwiach. Odwrócił się i krzyknął. Zaraz wrócę, panie komisarzu. Muszę tylko przeprosić złodziei za to, że ich posądziłem o kradzież.